Cześć!
Cześć!
Z tej strony po raz kolejny Hubert i Sebastian.
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał? A dzisiaj prezentujemy zakupy, hity trafione, zamienione z Juventusu Turyn. Nasz wspólny ulubiony klub.
Nie wiem gdzie.
Dobrze, przechodzimy do sedna od razu.
Nie wiem, gdzie tu się numer. Dobra, tutaj mamy same numerki.
Tak, to na początku same numerki.
Samuel Bangula 31 na 50.
50.
Andrea Barzagli 6 na 50.
O, do 50 to są.
No i teraz świetny piłkarz, oczywiście nasz jeden z ulubionych, Zlatan Ibrahimowicz 34 na 50. Same 50. Kto by się spodziewał?
Świetne. No 50 to są już takie fajne.
Teun Koopmeiners 59 na 250.
Czekaj, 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 muszę tu przesunąć trochę ten ekranik.
No taki fajny autografik. Takie spiralki. Tak bym to ocenił.
Tak jakby coś, jakby dziecko pięcioletnie pobazgroliło, nie?
No.
O, nieźle.
Gianluca Zambrotta, bez numeru.
Jesteśmy w stanie mu wybaczyć.
Zambrotta skąd my mamy?
Nie wiem, czy trafiliśmy, czy kupiliśmy. No ciężko, ja już nie pamiętam tego wszystkiego.
A nie z breaku?
A może.
Chyba z breaku, no.
To trzeba by prześledzić.
Pamiętasz, jak nagrywaliśmy prezentację?
Nie pamiętam.
To mieliśmy.
No nieważne. Na pewno pochodzi z Teamsetu na 2024-2025, tak? Tak, tak.
Tak, bez numerku, bez numerku.
Bez numerku, ale autograf piękny i zawodnik też genialny.
Ale piękny. Tutaj mamy Andrea Bonetti.
T.
Też po prostu piękny autograf.
Ale mamy charakterystyczne B, a nie bazgroły, jak tutaj.
6 na 25.
Numerek fajny.
Pierwszy Bowman. Ja pamiętam, że u kogoś oglądałem i to są jakby karty, gdzie są piłkarze, którzy występują pierwszy raz w kartach, ale może się mylę. Bo nie wiem. No. Taka ładna karta.
Ładny.
Teraz autograf Michaela Laudrupa. 48 na 250. Piękna kariera po prostu.
Genialna, ale też piękny autograf.
Real, Barcelona, Juve.
Zobaczcie, pełne imię, nazwisko. Chwali się, bo niektórzy to tylko tak pyk, pyk.
No.
Kto tam jeszcze ma tak? Chyba Ibra.
Coś mówiłeś o Ibrze.
Ibra też ma takie chyba coś
No, masz. Tutaj mamy Ciro Ferrara.
pomazane. Ach, dla mnie przepiękna karta.
41 na 99. Piękny autograf.
W ogóle Bona Fide Baller.
Bolero.
Wszystkie są te karty bardzo ładne.
No piękna.
One pochodzą też z teamsetu Juventusu na ten rok.
No, masz.
Piękne.
Teraz świetny bramkarz, taki stary, z starej ery.
To jest tak samo ikona Juventusu, to jest Dino Zoff.
Dino Zoff.
To była gwiazda przed Buffonem.
2 na 75.
Też długo szukałem tej karty. Udało się zanabyć.
Jeszcze taki fajne te sweterki mieli.
Fale.
To już naprawdę lata, lata wstecz.
Ano.
Super, piękna karta.
Fajne tutaj, fajne, ładne fale są tutaj. Te kolorowe.
Czekaj. Może tu
Kolorki ma ładne. I teraz chyba no jeden z naszych ulubionych autografów. Prezentuję wam Zbigniewa Bońka 29 na 50.
z Juventusu oczywiście. 29 na 50.
Nie da się przeczytać, co on tutaj napisał. <laughs>
Zibi pewnie.
Możliwe.
Zibi Boniek. <laughs> Chyba tak. Sami zobaczcie.
Ma uśmieszek tutaj.
Sami zobaczcie.
Jak się przyjrzysz, to tutaj jest uśmieszek.
Raczej nie, Hubert nie podpisywał się uśmiechem.
Wiem, ale no tutaj jak się przyjrzy,
Nie. <laughs> To nie jest uśmiech. Ale zobaczcie, przepiękna karta. Tutaj ten złoty kolorek z czarnym.
z tyłu coś jest.
Złoty z czarnym zawsze dobrze wygląda. Piękna. Dobrze, odłóżmy tutaj. Dobra, widać wszystko.
No i koniec.
Czekaj, przesunę, bo nam się ten ekran przesuwa.
Chyba.
Czekajcie. O. No, tak będzie dobrze.
Czarna magia.
Czarna magia. Nam się bardzo podoba. Zapraszamy na kolejne odcinki. Jak się podobało, zostawcie ślad po sobie.
Tak, tak. Subik, łapka, komentarz.
Cokolwiek, cokolwiek.
O.
Że byliście, że się chociaż Wam podoba, czy się nie podoba. Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa.
Pa.